Cześć wszystkim! Ubieranie się na zewnątrz w Polsce to teraz sport ekstremalny. Wyglądam jak cebula, która nie może się zdecydować. Mam na sobie t-shirt, na to pola, w ręku kurtka przeciwdeszczowa, a w plecaku krem z filtrem. Jestem przygotowany na każdą ewentualność, od upału po epokę lodowcową. A wszystko to w drodze do Żabki. W 2025 roku polska pogoda ma już własny status związku na Facebooku. To skomplikowane. Rano patrzę w aplikację – słońce. Wychodzę w okularach przeciwsłonecznych, a po 5 minutach aplikacja wysyła mi powiadomienie z przeprosinami i kodem zniżkowym na gorącą herbatę, bo właśnie zaczął padać grad. Kiedy w Polsce na jeden dzień wyjdzie słońce, to jest narodowe święto. Wszyscy biorą urlop na żądanie pod hasłem „nagły atak witaminy D”. Grille pojawiają się na balkonach szybciej niż grzyby po deszczu. Panuje taka euforia, że ludzie uśmiechają się do siebie w Biedronce. A następnego dnia pada deszcz ze śniegiem, żebyśmy nie przyzwyczaili się do luksusu. Zostawcie lajka i suba. To jedyne przyciski, które mają większy wpływ na poprawę nastroju niż prognoza pogody. A jak klikniecie dzwoneczek, to podobno gdzieś w Polsce na 5 minut przestaje padać. Sprawdźmy to.